Siema i ty, ja jestem Martiosz, już nie 7, a to kolejna reakcja na Dziką Koreę. Tym razem jest to nuta 420024, nauczyłem się tej nazwy, więc jeszcze tak na wstępie zostaw łapkę w górę, subskrypcję na dole z dzwoneczkiem.
Bardzo dużo osób mi powiedziało w komentarzach pod ostatnim odcinkiem, że mówię cicho.
Tak? Zobaczycie, jak zatęsknicie. Nie no dobra, wystarczy tego, bo nie robimy cringe contentu, spokojnie. No, także my się już widzimy na naszym po prostu stanowisku. Dobra, widzimy się na stanowisku po prostu jak zwykle. Nie umiem ogarnąć dobrze światła, żeby mnie było po prostu dobrze widać. Sorry. Dzika Korea wypuszcza nuty dość różnie, ale zazwyczaj wcześnie, więc jest światło za oknem, ale wtedy mnie nie widać, a po prostu chcę, żeby mnie było widać. Dobra, a my zacznijmy może od tego, że jak zwykle animacja to jest Forni Studio, a za beat odpowiada Secret Rank tym razem. Dobra, więc po prostu przechodzimy już do czystej reakcji.
4-2 4-2 4-2. Po nich 0, a przed zerem 4-2. Weź nie pierdol, że za późno, bo do walki serce lwa. Ma się swoje latka, nadal pryskam grubo, tak jak Fatkap 4-2. Nigdy nie jest za późno, żeby mocno rozjebać. Rozjebało dziś wszystkich, co mnie chcieli dawno pogrzebać. Najpierw naucz się szanować ludzi, potem naucz się śpiewać. Zostawiłem gdzieś tyle tych, co lubią na siłę ziewać. Widzisz moje ambicje, są wysokie jak Alpy, piękne jak góry świętokrzyskie. Kocham życie jak nasze Tatry. Jebać kurwa wasz maty, już nigdy przy jednym stole. Karma właśnie wróciła, wróciła, że ja pierdolę. 4-2 4-2 4-2. Po nich 0, a przed zerem 4-2. Weź nie pierdol, że za późno, bo do walki serce lwa. Ma się swoje latka, nadal pryskam grubo, tak jak Fatka 4
Przerwę. Jeżeli to ma być refren, to jest nawet git, fajnie się go nawet słucha. No, ale według mnie lepszy Deadphone. A co do zwrotki takie, nie chcę tutaj jakoś mega krytykować, bo no to jest, na razie na wstępie jest dobra, nie jest jakaś zła, tylko no kurczę, średnio mi tak siadła na razie zwrotka Borixona.
2 4 2 4 2 4 2 4 2. Po nich 0, a przed zerem 4-2. Weź nie pierdol, że za późno, bo do walki serce lwa. Ma się swoje latka, nadal pryskam grubo, tak jak Fatkap 4-2. 4-2, 4-2, 4-2. Myślałeś, że to pogrzeb, a tu Ryu wszystko gra. Lecę w rap grę tu na oślep, jak do światła lecieć ma. Wielu mi Celuję w głowę, lecz nie dla nich jestem frak. Lecz nie dla nich jestem frak. Bo Borixon tu nie, to nie, to nie wrak. 4-2, 4-2. Dodam zero, kręcę blanta i papa.
2 i 4.
Dobra, wchodzi Reto, to ja podsumuję, bo ostatnio dość mało mówię na swoich reakcjach. Więc podsumowując tak tą część Borixona, to nie było źle, tak troszkę czasami momentami przeciągał, ale fajnie niektóre efekty weszły akurat z jego głosem. Tam był taki moment, że 4-2, to akurat bardzo w początku zabrzmiało. I tak podsumowując tak dość krótko, no nie jest źle, ale mnie jakoś strasznie nie pociąga. Tak po prostu mogłoby być lepiej.
2 i 4. Postaw 0, a za zerem
Ale zobaczcie to, Borixon śpiewa 4-2, a Reto 2 i 4, czyli są to dwie cyfry z tyłu, ale też można na to spojrzeć, bo ta płyta powstawała w 2019 roku. Wtedy Borixon miał 42 lata i Reto miał 24. Też na to można tak spojrzeć. Niektórzy też mogą powiedzieć, że powydają płytę 20.04. Tutaj też można tak zobaczyć, ale nie mi to oceniać.
2 i 4. Gdy odczytasz od największej z cyfr jako dużej litery, to zobaczysz, ile może być, a ile możesz zmienić 2 i 4.
Nigdy nie jest za wcześnie, by się spisać na medal. Mocno jak na wiek wszedłem, a dopiero dopalam peta. I mam wyjebane na te zaproszenia. W szkole mnie mijałeś, to nie było siema. W szkole mnie mijałaś, nie było spojrzenia. Dzisiaj nawet chuja nie podam na do widzenia. Pochłonie mnie melanż czy zryła kariera. Co jeszcze pościemniasz, by wyjebać z cienia? Jesteś kurwa kozłem, co szuka jelenia.
Przepraszam, że to przerywam tak. Ale no, tam kilka wersów wcześniej. Ojej. <laughs> Ten wers był bardzo mocny. Kurczę, no, Reto. Poezja.
Mówi znałam dobrze, ale pieniądz zmienia. Ty we patrz, no ale się odjebał. Ty byś w końcu też mógł się z resztą. Wraz z resztą. 2 i 4. 2 i 4. Jadę na klip, kręcę jointy do kamery i kolejny kartusz z główki. Dawno nie waliłem z butli. 2 i 4, po nich 0, czytaj kurwiu to od czwórki. Ej. 2 i 4, 2 i 4, 2 i 4. Zwiedziłem różne dżungle i spotkałem liczne hieny. W moich oczach nadal trzeba mocno dopatrywać źrenic. Nie rozmawiam z tobą, to jak dogadywałbym się z niemym.
4-2, 4-2.
2 i 4, 2 i 4.
Wow. No, tak podsumowując już nutę i przy okazji zwrota Reto, poddział mega w porządku. Niektóre wersy były dość ciekawe, życiowe też u niego i też kilka efektów fajnie wleciało. Generalnie no według mnie w tej nucie lepiej poleciało Reto i to nie jest faworyzacja, po prostu tak w mojej opinii, Pomimo tego, że jest po prostu go mniej. No cóż, dwie ostatnie nuty przeważały, jeśli się nie mylę, czyli Bonsai i Deadphone. No i teraz przyszło 420024. No i po prostu przejdźmy do podsumowania wokali. Tutaj się może troszkę nie za dużo rozpowiem, ale powiem tak. Borygo poleciał tak, to jest moja subiektywna opinia, to wy też możecie to jakoś ocenić. Powiem, co ja o tym myślę i dam ocenę według mnie. Według mnie po prostu Borygo leciał, czasem przeciągał za długo niektóre wyrazy. Może niektórym to się spodoba, może nie. Nie wiem, po prostu coś mi tu nie siedzi, po prostu nie klei mi się to, nie wiem, po prostu. I jak dla mnie, no ósemka, 7,5 będzie dobrą oceną pod wokal. Natomiast Reto, no, powiem tak, są lepsze nuty od Igora, czy też z tej płyty, czy z jego indywidualnych płyt, ale twierdzę, że tutaj nie poleciał jakoś mega źle i mógłbym spokojnie powiedzieć 8,5, podchodzący pod 9. Można też tak dać taką ocenę, no bo po prostu niektóre wersy są dość ciekawe, mocne przede wszystkim i no po prostu ten wokal brzmi dość ciekawie, nie jest taki cały czas taki sam, zmienia się też od czasu do czasu flow, no generalnie po prostu dobry wokal. I myślę, że to jest taka ostatnia nuta przed wypuszczeniem właśnie preorderu, bo dzisiaj ma przyjść preorder. To w sumie można zakończyć tak jakby tą serię takiego recenzowania tych nut z Dzikiej Korei, ale możecie zagłosować tutaj w ankiecie, czy po prostu jak przyjdzie preorder, czy mam też zrobić recenzję pozostałych nut, których po prostu jeszcze nie ma na kanale Dzikiej Korei. Tutaj macie ankietę, zagłosujcie sobie. I dziękuję bardzo Tobie za oglądanie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję na dole razem z dzwoneczkiem, bo bardzo duży procent osób oglądających mnie po prostu nie subskrybuje. Warto by to zmienić w końcu. I dziękuję, że wytrwałeś do tego momentu. Był z tobą Martiosz. Już nie 7. Trzymaj się. Yo.